Dziś walentynki, święto zakochanych. To będzie o miłości. O miłości do tego świata, o miłości do przyrody, o miłości do ludzi, o miłości do przedmiotów, które nam służą każdego dnia, o miłości do siebie samego, bo bez tej miłości myślę, że trudno ten świat kochać. Miłość to najważniejsze uczucie. Wczoraj na mojej osobistej lekcji angielskiego nauczyłam się nawet pięknego zdania po angielsku. Ale nie wiem, czy będę mogła tutaj to powiedzieć, żeby nie zostać wyśmianą. A dobra, zaryzykuję. Love is the most important thing in my life. Hm, może się udało. Albo love is the most important thing for me. Właśnie. Myślę, że moja angielszczyzna jest coraz lepsza. Kocham się uczyć angielskiego. Z różnym powodzeniem oczywiście, bo ten kompleks, że się tego języka nie zna, jest tak ogromny, że tutaj zachowałam się bardzo odważnie, mówiąc to zdanko po angielsku. No nie wiem, czy Anglik by mnie zrozumiał, ale jakby usłyszał słowo love, o, to na pewno. No to święto zakochanych, święto miłości. Takie święto jest każdego dnia. Tylko trzeba po prostu o tym pamiętać. O tej miłości, którą możemy obdarzać innych, o tej miłości, którą możemy obdarzać świat. Nawet ten zwariowany świat, w którym dzieje się tyle niepotrzebnych rzeczy. Ale miłość w sercach ludzi, jestem pewna, że to zło, które jest na tym świecie, po prostu pokona. Dzisiaj święto zakochanych, jutro święto zakochanych, zakochanych w świecie, zakochanych w ludziach, zakochanych w pięknych sprawach, pięknych planach i we wszystkim tym, co służy dobru, wszechogarniającym dobru. Bo ludzi dobrej woli jest więcej. Tych, które, którzy mają serca przepełnione miłością. Miłość to najważniejsze uczucie.
Kocham ten las, który dzisiaj huczy, ale nie miastem, tylko wiatrem. Wspaniałym wiatrem, który huczeć może tylko w lesie, w taki sposób, w tych pięknych sosnach. No to miłośnie ściskam wszystkich, którzy zechcą odsłuchać moją dzisiejszą, absolutnie miłosną relację.